Czytanie z Księgi Rodzaju. Pan ukazał się Abrahamowi pod, dęba, pod dębami Mamre, gdy ten siedział u wejścia do namiotu w najgorętszej porze dnia. Abraham, spojrzawszy, dostrzegł trzech ludzi naprzeciw siebie. Ujrzawszy ich, podążył do wejścia do namiotu na ich spotkanie. A oddawszy im pokłon do ziemi, rzekł: O Panie, jeśli darzysz mnie życzliwością, racz nie omijać Twojego sługi. Przyniosę trochę wody, wy zaś raczcie obmyć sobie nogi, a potem odpocznijcie pod drzewami. Ja zaś pójdę wziąć nieco chleba, abyście się pokrzepili, zanim pójdziecie dalej, skoro przychodzicie koło sługi waszego. A oni mu rzekli: Uczyń tak, jak powiedziałeś. Abraham poszedł więc śpiesznie do namiotu Sary i rzekł: Prędko zaczyń ciasto z trzech miar najczystszej mąki i zrób podpłomyki. Potem Abraham podążył do trzody i wybrawszy tłuste i piękne ciele, dał je słudze, aby ten szybko je przyrządził. Po czym wziąwszy twaróg, mleko i przyrządzone ciele, postawił przed nimi, a oni jedli. Stał przed nimi pod drzewem. Zapytali go: Gdzie jest twoja żona, Sara? Odpowiedział im: W tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich: O tej porze za rok znów wrócę do ciebie. Twoja zaś żona, Sara, będzie miała wtedy syna. Oto Słowo Boże.
Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto będzie przebywał w domu Twoim, Panie? Kto zamieszka na Twej górze świętej? Ten, kto postępuje nienagannie, działa sprawiedliwie i mówi prawdę w swym sercu. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie. Kto swym językiem oszczerstw nie głosi, kto nie czyni bliźniemu nic złego, kto nie ubliża swoim sąsiadom, ale szanuje tego, który oddaje cześć Bogu. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie.
Kto dotrzyma przysięgi niekorzystnej dla siebie, kto nie daje swych pieniędzy na lichwę i nie da się przekupić przeciw niewinnemu, kto tak postępuje, nigdy się nie zachwieje. Prawy zamieszka w domu Twoim, Panie.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, teraz raduję się w cierpieniach za was i ze swej strony dopełniam niedostatek udręk Chrystusa w moim ciele dla dobra Jego ciała, którym jest Kościół. Jego sługą stałem się z powodu zleconego mi wobec was Bożego włodarstwa. Mam wypełnić posłannictwo głoszenia Słowa Bożego. Tajemnica ta, ukryta od wieków i pokoleń, została teraz objawiona Jego świętym, którym jest Bóg. Zechciał oznajmić, jakie jest bogactwo chwały tej tajemnicy pośród pogan. Jest nią Chrystus pośród was, nadzieja chwały. Jego to głosimy, upominając każdego człowieka i ucząc każdego człowieka z całą mądrością, aby każdego człowieka przedstawić jako doskonałego w Chrystusie. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swojej wytrwałości. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do jednej wsi. Tam pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go w swoim domu. Miała ona siostrę imieniem Maria, która usiadłszy u stóp Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś uwijała się około rozmaitych posług, a stanąwszy przy nim rzekła: Panie, czy ci to obojętne, że moja siostra zostawiła mnie samą przy usługiwaniu? Powiedz jej, żeby mi pomogła.
A Pan jej odpowiedział: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele, a potrzeba mało albo tylko jednego. Maria obrała najlepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Dzisiejsza Ewangelia przedstawia nam dwie postaci, Martę i Marię. Trzecia główna postać to Pan Jezus. Przychodzi Pan Jezus do swoich przyjaciół, bo Marta, Maria i Łazarz do nich należeli. Przychodzi, żeby się z nimi spotkać, bo z przyjaciółmi chcemy się spotykać i to jak najczęściej. Dlatego też Marta pragnie jak najlepiej przyjąć gościa i to jakiego? Samego Pana Jezusa. Dlatego krząta się po całym domu, biega, usługuje. Chce, żeby Pan Jezus był usatysfakcjonowany gościną. A jej siostra przyjmuje zupełnie inną postawę. Wtula się w nogi, w stopy Pana Jezusa i słucha każdego Jego słowa z uwagą. Która z tych postaci jest lepsza? Którą powinniśmy jako przykład zabrać do swojego domu? Czy przykład Marty, wspaniałej, dobrej gospodyni, która bardzo dba o swoich gości? Czy raczej przykład Marty, która chce słuchać swojego gościa? Nie można tak naprawdę zganić ani jednej, ani drugiej. Pokusiłbym się tylko o to, że obie te postawy z dzisiejszej Ewangelii przedstawiają jakąś skrajność, bo jedna z sióstr Ciągle biega i ciągle czegoś szuka, czegoś potrzebuje, a druga z kolei nic innego nie robi poza tym, że siedzi koło Pana Jezusa i Go słucha. Domyślacie się, drodzy, że to są dwie postawy, które są bliskie również nam, ludziom dzisiejszych czasów. Bo można być człowiekiem bardzo zabieganym. Ten współczesny świat, mówimy, że jest szalony, bo tylko pędzi i pędzi. Może tutaj u nas w małym miasteczku tego tak nie widać, ale kiedy pojedziemy do Wrocławia czy do Poznania, ten świat w tych dużych miastach jest naprawdę szalony. Tempo, gonitwa za pieniądzem, za chlebem. Ten ruch, ci śpieszący się ciągle ludzie. To jest ta pierwsza postawa. Czy powinniśmy tacy być? Żebyśmy mieli dużo czasu dla tego świata, a w ogóle nie mieli czasu dla Pana Boga. To jest zła postawa i trzeba ją zmienić. Musimy w naszym życiu mieć czas, zarówno do, dla tych spraw naszych doczesnych, ale także dla spraw Bożych, dla życia duchowego. Kiedy przed kilkoma już laty, jeszcze kiedy były gimnazja, uczyłem w gimnazjum właśnie, jednym z gimnazjów we Wrocławiu i rozmawialiśmy właśnie z uczniami na temat tej sceny, dzisiejszej sceny z Ewangelii. I tak zapytałem, jak sądzicie, która z tych sióstr bardziej do was pasuje? No bo popatrzcie, wyobraźcie sobie, że przychodzi zmęczony mąż do domu, chciałby coś zjeść, nawet może już w drodze z pracy myśli o tym, co żona ugotowała dobrego na obiad. Przychodzi, a okazuje się, że nic nie ma ugotowanego, pusta lodówka, a żona na jakimś spotkaniu kolejnym z wielu, na przykład z jakiejś wspólnoty religijnej. A może już siedzi drugą godzinę w kościele i się modli, odmawia już kolejny różaniec. A może już była dzisiaj na jednej mszy i jeszcze na drugą przyjdzie wieczorem.
A dom, a mąż, a obowiązki stanu zaniedbane. To też nie jest dobra postawa. Cały dzień na kolanach, cały dzień modlitwa, różaniec jeden, drugi, trzeci. Czwarta tajemnica jeszcze dodana przez Ojca Świętego Jana Pawła drugiego. Potem jeszcze następna modlitwa, następna, potem spotkanie, msza święta, adoracja. I tak cały dzień poza domem. Ktoś powiedziałby pobożna i rozmodlona niewiasta, ale ona nie wypełnia swoich obowiązków stanu, bo jako żona powinna też zadbać o dom, o męża. Powinna się zatroszczyć o to, żeby mąż miał obiad, kiedy wraca z pracy. Więc trzeba wypośrodkować. Nie dajmy się porwać szalonemu światu. Nie dajmy się wpleść w te tryby pędzącego świata, bo każdy z nas potrzebuje się zatrzymać. Potrzebuje zatrzymać się i pomyśleć o tym, po co ja tu jestem na tym świecie, po co ja żyję, dla kogo żyję, jaki jest sens mojego życia, jaki jest sens przemijania mojego życia, co będzie dalej, kiedy już odejdę z tego świata, kim jest dla mnie Bóg, kim jest dla mnie Jezus Chrystus, czy ja mam dla Niego czas. Potrzebujemy się zatrzymać. Lekcja z tej dzisiejszej Ewangelii jest taka, żebyśmy próbowali pogodzić w sobie zarówno Martę, jak i Marię, ale odrzucając skrajności. Bądźmy zatroskani o nasze życie, o zdrowie jak najbardziej. Bądźmy zatroskani o naszą rodzinę, o to, co będziemy jeść, czy też trzeba się troszczyć, ale bez przesady, bez skrajności. I trzeba mieć czas dla Pana Boga. Kiedy to pogodzimy, to wtedy będzie optymalnie, wtedy będzie dobrze. Obyśmy umieli tak ułożyć sobie czas w ciągu dnia, żeby nie zabrakło nam chwili na modlitwę, na skupienie wśród obowiązków codziennego dnia.